Roman Giertych pisze o cynicznym wykorzystaniu dorobku Kościoła katolickiego, jednocześnie w tym liście dokładnie cynicznie wykorzystując Kościół katolicki do celów e, politycznych, bo Roman Giertych próbuje tutaj przedstawić siebie jako człowieka Kościoła katolickiego. Oczywiście nikt nie zakazuje nawet takiej osobie jak Roman Giertych e, być wiernym Kościoła katolickiego, uczestniczyć w praktykach Kościoła katolickiego, natomiast przedstawianie siebie, a tutaj, jak rozumiem, wykorzystanie autorytetu ojca, bo sam Roman Giertych też mówi w tej rozmowie, że on nie jest jakimś autorytetem w kręgach katolickich, prawda? Że on ze względu na swoją działalność no nie jest autorytetem, więc to, to, to imię przed nazwiskiem Giertych, nie Roman, tylko Maciej Giertych jest mu potrzebne po to, żeby uzyskać pewną wiarygodność w tych e, kręgach. I no to jest manipulacja, tak jak mówię, z jednej strony ojcem, ale z drugiej strony Kościołem katolickim, no bo ko w Kościele katolickim jakaś część osób rzeczywiście może Macieja Giertycha postrzegać jako przedstawiciela jakiejś grupy, też nie przesadzałbym z licznością tej grupy, ale jakiejś tam grupy, że tak powiem, w środowisk katolickich. W ten sposób Roman Giertych gra imieniem własnego ojca i imieniem Kościoła katolickiego. Haniebna, obrzydliwa rzecz.